No kochani, ja znowu, czwartkowy wieczór taneczny, przenieśli nas do takiego fajnego miejsca kameralnego, ale niestety tam nie można nagrywać. Jest zakaz nagrywania, więc wyszłam na ulicę i wam coś powiem tu parę słów. Oczywiście jest tak fajnie kameralnie, nastrojowo. Słyszycie, dolatuje muzyka. Ale ja sobie wyjdę tu, bo zaraz będzie, że muzyka doleci i będzie gdzieś tam w tle i będzie, że znowu mi na filmiku wyłączą reklamy. Co wam powiem, kochani, no słoneczko dopisuje, relaksu nie brakuje. W ogóle się, wiecie co, powiem tak, mile jestem zaskoczona, bo nie wiedziałam, że w moim mieście się tyle mogę bawić. Wcześniej zawsze mówiłam, kurde, to moje miasto takie wymarłe, nic się nie dzieje. Już nie jeżdżę do Niemiec, tam zawsze były jakieś też uroczystości i zawsze skorzystałam z nich. Mówię, teraz nic nie będzie się działo, będzie mi się tęskniło za tańcami, za muzyką. A tu proszę, co tydzień tańce, co tydzień muzyka. To cyrk, teraz będzie Wiśniewski w okolicach 3 kilometry od miejscowości, gdzie ja kiedyś mieszkałam, jak byłam panienką. Tak, chyba że znowu pojadę. No dożynki były, oczywiście przegapiłam. Znaczy nie przegapiłam, tylko tak robiłam ciasto, potem były imieniny dziewczyny, mojego syna. No to coś się tam działo, także niestety zrezygnowałam, no bo mówię, nie rozdwoję się będąc tu i tu, ale cieszę się, że jest słoneczko. No i tak mówiłam, dołączam do terapii te moje tańce. Dlaczego dołączam? Bo ja wiem, że jestem bardzo muzyczna, kocham muzykę, kocham taniec i to bardzo mnie wznosi, kochani. Wznosi mnie, podnosi moje wibracje. A jeżeli podnoszą nam się wibracje do góry, no to jest cudownie, bo nasza dusza wibruje, nasz umysł jest jakby wyciszony, zrelaksowany i to oczywiście wpływa na stan naszego zdrowia, nie ukrywajmy, bo życie w biegu, w stresie nic dobrego nie wnosi, więc ja teraz ciągle się bawię, bawię, bawię i bawię. Tak jak kiedyś mówiłam, pracowałam, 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 to teraz przestałam i teraz się tak relaksuję, relaksuję, relaksuję. Coś tam w domu zrobię, oczywiście coś ugotuję, wrzucę pranie, jakieś zakupy i hej, a już mnie nie ma. To jestem tu, to jestem tam, to jestem <laughs> siam, to jestem na kaweczce, to jestem na tańcach, także kochani, korzystam z życia Jak mogę? To nie są wielkie rzeczy, nie wielkie wyczyny. Ja nie podróżuję po wielkim świecie, nie bywam w pięknych krajach, ale wiecie co? Ale to naprawdę mi wystarcza w zupełności, czego doświadczam, czego doświadcza moja dusza, bo ludzie myślą, żeby być szczęśliwym, żeby się cieszyć życiem, to zaraz musi być wielki wyczyn, przeskok w kosmos, a wcale tak nie jest, wcale to nie jest prawdą. Może siedzieć na balkonie, na krześle, może zapalić sobie kadzidełko, może zapalić sobie świecę, może się cudownie czuć. Właśnie teraz byłam we Wrocławiu i wąchałam sobie takie zapachy, ale tak się nawąchałam, że aż mnie już zemdliło, a były naprawdę mocne. A miałam mało czasu, po pół godziny na wszystko, bo biegłam tam na swoje kroplówki, więc mówię, a będę jeszcze następnym razem, to sobie kupię na spokojnie, bo ja uwielbiam zapachy. Także powąchanie takich zapachów to też daje taką radość, taką siłę, taką moc. I na pewno sobie kupię następnym razem, bo u mnie w moim mieście są o wiele tańsze i słabsze. Chociaż kupiłam sobie dwa, jeszcze nie wypróbowałam, ale tamte były mega, mega mocne. I co najważniejsze, widziałam niektóre butelki naprawdę duże, także warto, opłaca się kupić je. I będę się delektować zapachami. W moim domu będzie pachnieć. Właśnie teraz nie wyjeżdżam, to tak zaczynam robić porządki. Bo wiecie, jak się wyjeżdża, przyjeżdża, wyjeżdża, no to ten dom staje się taki do końca <laughs> niedosprzątany, niedomyty. Już gdzieś się porobiło, gdzieś tam trochę bałaganu w szafach, w szufladkach, trzeba co nieco przebrać, wyrzucić i tak dalej. Więc teraz jest dobry czas. Teraz co nieco zaczynam, a zimą będę buszować po szufladkach kolej, jedna po drugim będę pozbywać się rzeczy, które są nieużyteczne, wymieniać na nowe. Właśnie teraz zaczęłam wymieniać poduchy, bo mówię już czas. I tak po kolei będę sobie coś wymieniać. I to też jest frajda, sprawia mi radość, przyjemność, bo to są fajne rzeczy. Takie coś, jak się pozbywamy jednej rzeczy, a za chwilę nam przypłyną drugie rzeczy. Do zdrowia właśnie trzeba nam dokładnie takich rzeczy. Relaksu, spokoju, uśmiechu, radości, zatrzymaniu się chwilę, pobycie z ludźmi. Zawsze jest fajnie, że jeżeli wychodzimy z domu, to coś się dzieje. O, właśnie jestem teraz z przyszłym swatem, z dziewczyną mojego syna i okazuje się, rozmawiają sobie, wyszliśmy na dwór na tych naszych tańcach i się okazuje, że oni się znają, że znali się, bo mieszkali w jednej miejscowości, że mój swat znał jego tatę, no i się rozwiązała rozmowa. I ja tak zawsze mówię, kochani, wychodźmy z domu, wychodźmy, nigdy nie wiesz, kogo spotkasz, nigdy nie wiesz, co się dowiesz, nigdy nie wiesz, z kim wymienisz swoją energię. No, czasami można wymienić energię na złą, ale czasami jak spotkamy cudownych ludzi, to ta energia jest przecudowna, jest niesamowita. Doładujemy się nią Tak byśmy się dożywili, odżywili i najedli czegoś dobrego. I jesteśmy tacy syci, nasyceni tą dobrocią. Cieszymy się, że są fajni ludzie, cieszymy się, że kogoś spotkaliśmy. Cieszymy się tym, że mogliśmy wymienić swoje wspomnienia, swoje spostrzeżenia. No i kochani, warto wychodzić. A ja idę sobie na ten wieczorek taneczny i jestem zauroczona. Wczoraj byłam właśnie w spółdzielni mieszkaniowej, dzisiaj jestem tu. No niestety nie mogę żadnego filmu wam nagrać, umieścić, bo tu jest zakaz nakręcania. Jakby się uparł, to by sobie nakręcił, no ale wiecie, nie będę już taka. Po co mają mnie tam ścigać, mówić, że proszę nie kręcić, skoro jest ostrzeżenie w kilku miejscach narysowane, zakaz fotografowania i zakaz nagrywania. Fotkę sobie oczywiście zrobiłam, ale nie będę nakręcać, nie będę już taka namolna. Jest tyle miejsc, w których mogę nakręcić, chociażby to. Wyszłam na ulicę i sobie nakręcam. No to ja sobie wracam powolutku. Idę sobie napić się. No i oczywiście potańczyć, bo to było celem przyjścia tutaj. A wy jak się macie, napiszcie mi w komentarzu, jak spędzacie czas, jak spędziliście wakacje, jak wam przeleciały te piękne, słoneczne dni, co macie w planie w najbliższym czasie. Dzielcie się ze mną zawsze. Ja chętnie poczytam, posłucham, wymienimy się zdaniami i oczywiście wam odpiszę na każdy komentarz. Najbardziej lubię ludzi tych serdecznych, miłych, tych o wielkich serduchach. Ale czasem zdarzy się ktoś też inny, który nadaje na innych falach, który jest ktoś, kto jest rozgoryczony, nieszczęśliwy. No cóż, ludzie są tacy i tacy, nie unikniemy tego. Ale staramy się bywać pośród tych najcudowniejszych osób. Tych, co mają przepiękną energię, piękny uśmiech, serce, którzy kierują się miłością, szczerością i są dla nas przyjaźni. A całą resztę możemy sobie podarować. Prawda? Po co nam oni? No to buziaczki, a ja sobie wracam.